Yeah. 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 City lights flicker where the sinners play preacher. Graffiti scriptures on train cars, the steel messenger. Cobblestone pathways, souls caught in a shuffle. Every breath's a gamble, life's one long scuffle. Sirens kiss the night with their mournful cries. Alleyway choirs sing the truth behind the lies. Broken glass mirrors, the dreams left for dead. Where hope's just a story that the old heads fed. Concrete jungle sermons spilling in the veins. Blood rivers flowing through urban chains. Skyscrapers whisper the secrets they hold. Above and below, the streets stay cold. Clock ticking symphony, danger's baseline, rats scurry faster, chasing shadowed lifelines. Moonlight hits the metal, chrome sparks glow. Temptation lingers heavy where the shadows grow. Block wars waged where the cracks reveal scars. Currency exchanged in the shells of old cars. Young kings crowned with crowns made of sin. Pawn shops thrive, dreams locked deep within. Fast hands feed the slow with the devil's grip. Wisdom's just a phantom those with power skip. Jazz in the back alleys narrates the decay. Trumpets echoing where the lost souls stay.
Witam Was serdecznie w śnieżny wtorek. Nie spodziewałem się, że jeszcze będzie śnieg padał. Lecę właśnie na siłkę. Wczoraj widzieliście pewnie, jak robiłem bicka oczywiście, bo poniedziałek był, to standardowo. Dzisiaj lecę zrobić dół, bo dzisiaj dostaliśmy rozpiskę, żeby samemu zrobić trening, także lecę troszkę spompować nogi, troszkę prewencji urazów, żeby tam mi się nic nie stało przez najbliższe dni, żeby się wzmocnić i, i zadbać o to, co najważniejsze, czyli żeby nie było kontuzji. O, ale wieje.
O, dziewiąta około. Co wczoraj montowałem dla was vloga cały dzień. Nie miałem się kiedy odezwać. Naprawdę długo mi to zajęło, bo na pewno z dwie godziny filmiku musiałem przemontować w dwadzieścia minut. Ostatnio mega fazę mam na kękę. Na pewno w drodze na siłce będzie słuchane, będzie motywowane. Nigdy ponad stany, moje sny. Fajne nutki, które ostatnio mi siedzą. W weekend mecz, Grand Derby z Jagiellonią Białystok, więc zapowiada się fajny tydzień. Wchodzimy pozytywnie w ten tydzień, pełni optymizmu.
Yeah. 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 Stacks taller than the skyline, touch the clouds. Chain so heavy, neck dripping, make it loud. V I P velvet ropes, living life so wild. Pockets looking pregnant, my money birthed a child. Lit like a chandelier, vibe too insane. Big bottles popping, drown in the champagne. Whips outside, growling, engine spit flame. Whole squad got vision, we in our own lane. Wrist doing laps like Olympic torch. Flip the hustle mountaintop, no need for the porch. Paper chase faster than a racehorse. Pocket rocket tucked, you don't want this force. Night turning lava, streets on fire. Energy explosive, push it higher. Diamonds dancing crazy, no liar. We own the night. City saviors admire. Lit like a chandelier, vibe too insane. Big bottles popping, drown in the champagne. Whips outside, growling, engine spit flame. Whole squad got vision, we in our own lane. Money monopoly, the block isn't bossed. Took the L's and turned them to a win.
No i po treningu wjeżdża kawka. Tak od rana mi się chciało, ale pomyślałem, dobra, wypiję dopiero po siłce. Wjechała z mleczkiem owsianym. Teraz wracamy jeść i potem na trening. Jeszcze pewnie coś sobie zrobię swojego. Popracuję i potem ruszamy.
To, co się dzieje, tylko na mnie samą. I sobie pomyślałam,
Kurde, jak ciemno, nic nie widać. Czekajcie. Siemano, odzywam się do was w środę wieczorem. Wyszedłem właśnie na spacerek. Trochę ponagrywałem filmików, pomontowałem, pisałem e-booka. Kurde, właśnie zamknęli mi żabkę. Obok mnie, muszę iść do innej. Tutaj przejdę się trochę, ale w sumie może i dobrze wyszło. To spacerek sobie zrobię dłuższy. Dzisiaj mieliśmy trening taki bardziej już pod mecz.
Dużo jedenaście na jedenaście gierek. Idę sobie spacerkiem do Żabki drugiej, gdzieś tam dalej. Jakoś ostatnio jest lepiej, dużo pozytywnej energii we mnie. Staram się żyć, staram się tworzyć swoją markę. Kombinuję różne rzeczy, vlogi, nagrywki takie, siakie. Nie wiem, ulepszam siebie cały czas. Widzę na pewno u siebie duży progres w mówieniu do kamery. Pokój nas uratuje zawsze. Może live'a dla was jakiegoś odpalę, dawno tego nie robiłem. Pogadamy może chwilę, także zapraszam też na TikToka mojego. Stawiam różne TikToki ciekawe o sporcie, jak i nie o sporcie, jak i psychologiczne. To mnie jara. Też nie chcę się zamykać na jeden kierunek, więc tutaj mówię trochę o siłce, trochę o mentalu, trochę o piłce. Jakiś też lifestyle wleci. Mam nadzieję, że kiedyś te zasięgi będą większe. Staram się jak najlepiej to wszystko robić, działać z tym, co mam. Pewnie jutro się odezwę albo kiedy indziej. Widzimy się później. Pozdro. Właśnie kupiłem sobie loda. Kurde, ale dawno nie jadłem gałkowanego loda. Taki pyszny lodzik. Kawowy i trus- sorbet truskawkowy. Naprawdę pyszny. Przed chwilą byłem na pierwszej w życiu rozmowie o pracę. Stresowałem się trochę, ale chyba wyszło dobrze. Powiedzieli, że zadzwonił. To chyba zadzwonił, nie? No, chciałbym sobie troszkę dorobić do, do budżetu życiowego. A dzisiaj jest czwartek, mieliśmy już jeden trening. Zaraz zobaczę, czy pójdę na drugi, bo troszkę, troszkę nogi zmęczone i chyba trzeba odpuścić, także jeszcze się zastanowię, zobaczymy, może lżejszy trening zrobię, ale na razie wracam do mieszkania. No i potem zobaczymy, może spacerek piechotą na siłkę wleci. A pomyślałem sobie, że trzasnę sobie takiego kurczaczka z ryżem z baru takiego tajskiego. Naprawdę spoko. Jak widzieliście, dużo warzyw, sos sojowy, kurczak, ryż. Nie ma się do czego przyczepić. Dobry kurczak bez paniery, dobry posiłek wartościowy, uważam, zjedzony. No co, byłem na siłce, robiłem to co zawsze, więc nie chciałem was zanudzać już tym samym, ale robota zrobiona, wracam teraz do mieszkania. Także teraz spacerkiem, spokojnym spacerkiem, dużo uważności dookoła, wracam do domku. Siemanko, dzisiaj piątek, jutro mecz, derby Podlasia, fajny mecz dla mnie. No i znowu piszę tego mojego e-booka, czemu siedzę w słuchawkach na chacie, bo tak fajnie mi się pisze. Słuchaweczki, muzyczka, tutaj jakieś pomysły nowe przychodzą, więc spoko. Dzisiaj pracuję nad rozdziałem Znajdź swoją pewność siebie w czymkolwiek. Jest to o tym, że my wszystko, co potrzebujemy, mamy już w sobie i nie musimy tego nigdzie szukać poza sobą. Czynności znajdują się w nas, w takich najmniejszych rzeczach i możemy tam odnaleźć naprawdę ciekawe uczucia, które możemy przekierować na to, na czym nam zależy. Odpoczywam, piszę.
Dzisiaj jeszcze Polska gra, także Polska górą! Myślę, że wygramy z Litwą. Pozytywny tydzień na razie. Zobaczymy, jak będzie jutro. Pewnie zobaczycie to w tym filmie. Yo! Today is match day. No co mam wam więcej powiedzieć? Today is match day. Właśnie się ogarnąłem, widzieliście? Wiadomo, rutynki przedmeczowe, zimne kąpiele, szklanka wody, spacerek, żeby złapać trochę słoneczka, bo jest piękna pogoda. Pozwoliłem sobie pospać, żeby być w stu procentach gotowy. Plan na dziś: wygrać mecz i potem wieczorkiem spędzić dobrze czas ze znajomymi, bo takie są plany. Co może być lepszego niż sobota, mecz, piękna pogoda, słoneczko, zaraz śniadanko jeszcze. Pamiętajcie, nie wątpcie w siebie, wierzcie w siebie całym sobą, nawet kiedy są te gorsze momenty, bo przyjdzie ten dobry czas. Przyjdzie ten moment, w którym będziecie mogli się wykazać i musicie być na to gotowi. Tak jest skonstruowany ten świat, że codziennie pracujemy na to, żeby w końcu nadarzyła się ta okazja, którą musimy wykorzystać. Kiedy już wam nadarzy się taka okazja, to pomyślcie o tym każdym swoim przepracowanym dniu, o tych wszystkich wyrzeczeniach, o tym, ile musieliście z siebie dać, żeby tutaj być i ile musieliście przepracować, ile godzin. Docencie to, a potem z pełnym optymizmem podejdźcie do tej szansy. Bo jeśli pracowaliście całym sobą i daliście z siebie wszystko, to musicie być pewni, że jesteście przygotowani na tą szansę. A wszystko siedzi tutaj w głowie, tutaj są nasze ograniczenia, więc ty już masz umiejętności, ale musisz przełamać się w głowie, aby ta głowa pozwoliła ci osiągnąć sukces.
Smacznego.
Yeah. Yeah. Stacks taller than the skyline, touch the clouds. Chain so heavy, neck dripping, make it loud. V I P, velvet ropes, living life so wild. Pockets looking pregnant, my money birthed a child. Lit like a chandelier, vibe too insane. Big bottles popping, drown in the champagne. Whips outside, growling, engine spit flame. Whole squad got vision, we in our own lane. Wrist doing laps like Olympic torch. Flip the hustle mountaintop, no need for the porch. Paper chase faster than a racehorse. Pocket rocket tuck, you don't want this force. Night turning lava, streets on fire. Energy explosive, push it higher. Diamonds dancing crazy, no liar. We own the night, city saviors admire. Lit like a chandelier, vibe too insane. Big bottles popping, drown in the champagne. Whips outside, growling and just spit flame. Whole squad got vision, we in our own lane. Money monopoly, the block is embossed. Took the L's and turned them to a win-loss cost. Cash machines humming, bands ain't soft. Street dreams package, no taller than the skyline, touch the clouds. Chain so heavy, neck dripping, make it loud. V I P, velvet ropes, living life so wild. Pockets looking pregnant, my money birthed a child. Lit like a chandelier, vibe too insane. Big bottles popping, drown in the champagne. Whips outside, growling, engine spit flame. Whole squad got vision, we in our own lane. Wrist doing laps like Olympic torch. Flip the hustle mountaintop, no need for the porch. Paper chase faster than a racehorse. Pocket rocket tuck, you don't want this force. Night turning lava, streets on fire. Energy explosive, push it higher. Diamonds dancing crazy, no liar. We own the night, city saviors admire. Lit like a chandelier, vibe too insane. Big bottles popping, drown in the champagne. Whips outside, growling and just spit flame. Whole squad got vision, we in our own lane. Money monopoly, the block is embossed. Took the L's and turned them to a win-loss cost. Cash machines humming, bands ain't soft. Street dreams package, no matter.
Jak widzicie, zafundowałem sobie niezłą ucztę na niedzielne śniadanko. Jest szakszuka, jest owsianeczka. Tutaj zaraz będę ją jeszcze robił. No co, no wczoraj mało jadłem, nie chciało mi się jeść po meczu. Jakoś tak zawsze mam, ale dzisiaj napadł mnie głód, więc, więc, więc trzeba dojeść. Ka- kawusia oczywiście. No i co, wczoraj zremisowaliśmy dwa dwa. No, dwa razy goniliśmy wynik, mogliśmy jeszcze potem strzelić na trzy dwa. Bardzo wyrównany mecz, dużo bezpośredniej gry, dużo kontrataków, więc e, mecz taki z dużą intensywnością, uważam. I naprawdę spoko się grało. Zagrałem taki przyzwoity mecz, nic szczególnego. Miałem kilka sytuacji, w których mogłem lepiej się zachować. Na pewno przy tych moich strzałach, na pewno więcej spokoju. Trzeba się uczyć na błędach i jedziemy dalej. Szkoda, że zremisowaliśmy ten mecz, bo kolejne punkty nam uciekły. Coraz ciężej będzie dogonić czołówkę, ale nie poddajemy się i jedziemy dalej. Na pewno dzisiaj odczuwam trudy meczu i na pewno się chcę dobrze zregenerować. Też pewnie więcej gadania w tym vlogu, vlogu będzie, ale raz jest tak, raz jest tak, pokazuję to, co jest naprawdę. Na pewno zachęcam Was do lajka, żebyście dali subika na tym kanale, tam z dzwoneczkiem, żebyście byli na bieżąco. A ja Wam życzę dobrych dni, spełniajcie swoje marzenia, dążcie do swoich celów i widzimy się na szczycie. Pozdro, yo!